Odpierając wrogie natarcie, pierwszy batalion 4. Pułku Piechoty uratował dalszy rozwój powstania, zyskując sławę i szacunek warszawskich cywilów. Inny batalion Pułku Wołyńskiego, nadciągający od ulicy Długiej, został zatrzymany ogniem kompanii 5. Pułku Piechoty. Według Maurycego Mochnackiego poległo wtedy kilkudziesięciu Rosjan. Oba te zwycięstwa umożliwiły zdobycie arsenału bez dalszych przeszkód, zbrojownia została ocalona. Tymczasem tłum przed arsenałem już wcześniej próbował siłowo sforsować jego dębową bramę. Budynku strzegło około 26-30 wartowników. Huk walki z Wołyńkami początkowo wywołał u cywilów chwilowy popłoch, lecz po ustaniu strzałów ludzie ponownie zaczęli gromadzić się pod zbrojownią. Część mieszkańców była nawet przymuszana przez żołnierzy do udziału w ataku, co nadało wydarzeniom wyraźnie ludowy, rewolucyjny charakter. Presja tłumu rosła z każdą minutą. Dowódca warty, podporucznik Karol Janowicz, przez pewien czas odpierał napierających, lecz pojawienie się żołnierzy podporucznika Stanisława Zajączkowskiego zmusiło go do cofnięcia warty około godziny 21. Chciał też uniknąć dalszego rozjuszania ludzi. Batalion saperów podporucznika Feliksa Nowosielskiego wyłamał kraty w oknach, a tłum wyrąbał w bramie otwór toporami, po czym odsunął rygle i wdarł się do wnętrza budynku. W pomieszczeniach na piętrze ludzie zdobywali broń palną, białą, a nawet muzealną, halabardy, stare szpady i rapiery. Rozbiór broni i przeszukiwanie sal w poszukiwaniu zamków skałkowych, prochu i naboi trwało co najmniej godzinę w ogromnym chaosie. Masowy udział cywilów, choć niezgodny z planami sprzysiężonych, rozpalił nastroje powstańcze, dodał żołnierzom pewności, moralnego poparcia i przeciągnął na stronę powstania wielu wahających się. Wystąpienie ludu ostatecznie przeraziło także wielkiego księcia Konstantego, który od tej chwili nie był już w stanie skutecznie przeciwdziałać narastającej insurekcji. W czasie zajść w arsenale aresztowano m.in. generała Jakuba Redla i generała Piotra Boentoa. Obaj sprzeciwiali się rozdawnictwu broni, co spotkało się z gwałtowną reakcją napierającego na zbrojownię tłumu, a nawet groziło im śmiercią. Według Richarda Ottona Spaciera, generała Boentoa uratował jeden z Belwederczyków, Karol Paszkiewicz. W arsenale pojawił się również porucznik Wincenty Nieszokoć, który zabrał stąd karabiny dla uzbrojenia bombardierów. Tymczasowym dowódcą zbrojowni obrano podpułkownika Tomasza Dietricha z pułku piechoty. Po szturmie arsenału uzbrojeni cywile, wśród nich wiele kobiet, rozbiegli się na wszystkie strony stolicy, tworząc spontanicznie zgiełkliwe grupy bojowe, bardziej zaczepne od wojska.